Siema widzowie, dzisiaj gramy w Granny. W sumie tak cały czas będziemy grać. <laughs> No, tylko chciałem powiedzieć, że gramy w Granny. I próbujemy wyjść z tego głupiego domu. Co wy zauważyliście, że ja grałem bez dźwięku, z dźwiękiem? I wtedy było mniej straszne, a teraz mamy taki ten, bo się ten... Tak cykałem, bo coś zatrzęsło czy coś, a teraz musimy z dźwiękiem. Pogłosiłem sobie prawie na maksa. A muzyczka. Jakieś tu muchy latają. Już mnie goni? Oh my god! Babciu, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra. Zaraz mi coś zrobi, zaraz jej coś zrobię normalnie. No już mnie przestań gonić. No. No jest głupia. Jakaś Biblia. O ja. Co ja robię? Babciu. Babciu! O fuck. O ja, o ja! Szybciej! No dawaj, babciu, no jaka jesteś szybka? No tu na dole jestem. No dawaj. No i co się śmiejesz? O ja, właśnie tam. Nie, nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie. No chodź tu, babciu. Babciu, babciu. Boję się wyjść. No wiedziałem, że... No siema, elo mordo. Posłuchasz mnie kiedyś, ty kurde umyj tą pałkę, bo ci coś zrobię kiedyś. Zobacz, ty ci kurde... O! Umyj tą pałkę. Umyj, o kurde. O kurde. <laughs> Wyszedłem za bardzo.
Ta babcia, widzowie, jest dziwna. Widzowie, chcę wyjść z tego domu, bo tu się nic nie da zrobić. O nie, zapomniałem. Ja nie mogę, widzowie. Jak jestem debilem. W krzakach nic nie ma? Nie. Powinna przyjść. Przyjdziesz kiedyś? No i co się śmiejesz? Najpierw tu przyjdź i jak nie złapiesz, to się śmiej. Ojejku, teraz milion... Aha, jeszcze pułapkę postawiłaś, jesteś super. Chodź tu. Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś? Babciu, gdzie jesteś? To się zaraz okaże. No, gdzie jesteś? O, mało. God. Nie widziałaś mnie. Nie widziałaś. Tego się akurat bałem właśnie. Nienawidzę tej gry. Co wie, to jest ostatni odcinek z tej gry. Bo wkurza mnie już ta babcia. Chciałbym ją, no, zabić. Babcię Granny bym chciał zabić. Dobra, idziemy, widzowie, na kozaka. Znowu rzucamy obrazy. Podłogę i zepsujemy za to, że są tu jakieś płatki. Jaki debil, to nie płatki. To przez to jest to dla ptaka, żeby nam dał, widzowie, ten klucz jakiś dziwny. Tylko proszę nie strać tego, Alanik, nie strać. A to jest w ogóle ta Biblia. Biblia tu jest. Żartowałem. Idziemy tu. Elo, babciu. Dobra, wyprostujemy sobie nogi, pobiegamy, poćwiczymy. Teraz idziemy z powrotem. Chcemy, widzowie, wyjść na dwór. Tylko to jest niemożliwe! Bo ona jest jakaś, widzowie, dziwna ta babcia.
Okej. O co robisz, ptaku głupi? Przecież ja ci jeść chcę dać. Dobra, żryj. O kurde. Dobra. My się nie boimy babci. Babciu, gdzie jesteś? Idziesz?
I see you.
No widzisz, dałem ci znak. Żebyś wiedziała, gdzie jestem. Ty jeszcze nie wiesz, gdzie ja jestem. O, oj, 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 widzowie, wkurzyła się. Oh my god. Chyba widzowie, dobrze mówiłem, to jest chyba ostatni odcinek, widzowie, z tej gry. Dobra widzowie, to na tym kończymy, bo za długich odcinków mi się nie chce teraz robić. Zawołamy babcię, tylko żeby mnie chociaż zabiła. Na pożegnanie. Chodź tu, Granny. No cześć, babciu. Dobra widzowie, to mówię, na tym kończymy, to pa!